No jest tu jakaś typeczka.
Co kupiłeś?
I dwa razy.
Alek tu jest! Tu jest ten Alek, tu jest ten Alek, ale ja nie lotki nie mam. Przed linią, yy, obok trapa. Ile? O, aha.
Czekaj, bo ja akurat kupiłem sobie części seta Amora.
Dobra, ja z nim wchodzę do tego, do trapa. Są w trapie!
Ja tam zaraz przychodzę.
Jest w trapie! Tylko żeby na Arkusa nie grał.
Dobra. Lecę. Ten, ten.
Dobra, on Arkusa nie ma, to G, dobra. To ja go niszczę tu.
No czemu mnie tu... O, wszedł.
Łaskiego użył.
A to jest osiemdziesiąt jeden M S, to...
Ej, masz tego? Masz Arkusa?
Nie.
Kurde, weź może Arkusa, bo ja jestem z tym walkiem, yy, z Alkiem w trapie.
Ale ja jestem z tym drugim, który jakoś chciał się wiesz, no nie.
Dobra.
Czemu się regeneruje H P, a mi nie?
On już koksa nie. Dobra, ja też chcę zjem.
No to jest. Ej, czemu jemu się tak H P regeneruje, a mi nie? Oj, lagi.
Buty mi padną.
Oraj.
Czekaj. Dobra.
A jakie ci padły?
Yy, walentynkowe, ale ja mam zapisowe. Tu.
Jakiś Alek, no znowu ten Alek.
Dobra, jestem, jestem z tym Alkiem. Wziąłem Alka, wziąłem Alka na siebie.
No ale to
Alek... Czekaj, bo tu jest... Kurde, ja nie wiem, w kogo już biję sam. Ja wyjdę do góry. Dobra, tu jesteś ty, dobra.
też padło. Oj, wiem, któremu pada.
Ej, może Arkusa wezmę?
Weź.
Weź walcz z nimi.
Eee, wytepie się.
Gdzie on jest? Yy, odejdź, odejdź.
Wy-, wychodzi. Oni są kolegami, no.
Yy, dostaję, dostaję, dostaję!
Oj!
Ale dostaję, no prawie deadnął!
Ale to trzeba knokać.
Ja go knokam tam.
Nie knokać, no. On cię knoka.
Ej, wpadł do drugiego trapa! Dawaj, on ścieżek nie ma! Ale mu teraz hita dam, nie? Weź go knokaj. Ja mu teraz takiego hita walnę. Ale lag, no!
Nie mogę go knokać. Knokać.
Czekaj, kno, wknokuję go. No. Ja mam takie lagi. Dostaję. Wysykał, kurwa.